Serdeczne pozdrowienia z Medjugorje dla wszystkich parafian z Nowogrodźca, świętych apostołów Piotra i Pawła, dla wspólnoty Dom Boży, ministrantów liturgicznej służby ołtarza, scholi, KSM-u i jest z nami gość specjalny, ksiądz Remigiusz Recław.
Bardzo się cieszę, że mogę Wam powiedzieć dwa słowa. Życzę i modlę się o to, żeby wspólnota Dom Boży była naprawdę miejscem, w którym oddycha się Panem Bogiem, oddycha się Jego obecnością. A całej parafii Piotra i Pawła macie wspaniałych patronów, ewangelizatorów, ludzi, którzy wyprzedzali swoje czasy, szli do przodu. I tego też Wam życzę, żebyście razem z księżmi podejmowali ewangelizację, żebyście się nie bali. Dzisiaj akurat mieliśmy Ewangelię o chodzeniu po wodzie. Piotr, który wyszedł z łodzi, ale też od razu tonął. I tak też jest w naszym życiu. Po prostu toniemy w momencie, kiedy podejmujemy jakieś ryzyko, ale Jezus nas dalej prowadzi. Więc miejcie doświadczenie chodzenia po wodzie, dużo odwagi i siły. Z Panem Bogiem.